Witajcie, witajcie, ja jestem Rixx, a to jest kolejny odcinek z C S G O na moim kanale. Teraz dzisiaj sobie zagramy w Deathruna. E, niestety jestem sam, jeszcze publiczność serwera, e, ale to, e, to nie są po prostu moi koledzy. E, wszedłem sobie na pierwszy lepszy serwer Deathrun, aby cokolwiek dla was nagrać. I o, tutaj, tutaj jest dosyć ciężka pułapka. Ja się spróbuję rozpędzić. O, spoko. Może ja teraz będę... Nie.
Let's go earn our pay.
A więc rozpędzamy się na spawnie. Dobra, i lecimy. Noż bez jaj, nie, nie, nie. Dobra, em, otrzymałem, znaczy otrzymałem. Zostało mi, e, ile tam? czterdzieści dziewięć H P, a więc niewiele. Aha, gościu ma spadochron. Pewno ma V I P a albo admina lub coś takiego. Ech, tam, tam jest ten, tam jest właśnie takie coś, że zmiażdża. To jest dosyć głupie. Znaczy, Deathrun to Deathrun, musi, musi być coś takiego. Ale tam jest, że po prostu ściana cię zmiażdża. No, udało się. I powiem szczerze, że nie wiem, co jest dalej. Tutaj chyba znów była taka ściana. Nie, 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 kurde. E, Deathrun. Myślę, że Deathrun e, będzie ok i udało mi. Może uda mi się przejść całego Deathruna. Okej, e, wybierzmy sobie <laughs> Holy shit, bo śmieszna nazwa. E, Co, co, co się stało? Dobra, kochani, ja robię cięcie i widzimy się na następnej mapie. Dobra, jak się okazało, następna mapa nie była tak szybko, em, jak myślałem. Nawet jeszcze nie ma następnej mapy. Więc zobaczmy, co tutaj, e, panowie wyrabiają.
Oj, nie wyszło. A powiem szczerze, że mądrze zagrał, że właśnie poczekał, aż... E, przepraszam jak teraz, ale zasłoniłem przez przypadek. E, przepraszam jak teraz po prostu e, trochę ciszej było mnie słychać, ale przez przypadek zasłoniłem mikrofon ręką. A więc e, tutaj dobrze gra, jak on się nazywa? Yerba, jeśli dobrze to czytam. I oglądnijmy sobie go, ponieważ on tutaj na serio... E, można to powiedzieć, że zna, zna się na... E, zna się na dranach. Teraz szuka e, pana Por Morda. I get wrecked. No trudno. Znaczy trudno w sumie. Ja nie ucie... O, je, super, jestem... Jestem teraz e, tym, co... No, tym, co e, jakby robi pułapki. Okej. Nie ma jednego z lepszych. W sumie pójdę do tamtych, bo oni raczej będą e, tylko na respie czekać. Aha. Lol. Jeszcze dwóch mi zostało. Gdzie oni są? Nie, trzech mi zostało, bo ktoś tam się odradza. Jeden raz. Nie mam pojęcia, co tutaj, co tutaj się robi. Ogólnie to jest mój pierwszy deathrun. Ee, lol. To jest mój pierwszy deathrun ee, w całym, w całej mojej przygodzie, e, przygodzie z C S-em. Ten pan już jest chyba tam daleko, nie? Aha, jak admin został. No właśnie. Dobra, kochani, to by było wszystko na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że jest on trochę krótki, ale nie mam czasu, ponieważ za chwilę muszę jechać na zakupy. I to była ostatnia chwila, w której mógłbym właśnie coś nagrać. A więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Film możecie udostępnić tak jak reszta moich filmów C S A lub z Terrarii. To zwiększy oczywiście jego zasięg, przez co no, nowi widzowie będą mogli zagościć na moim kanale. A więc trzymajcie się.